Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Dzień dobry, moje nazwisko Piotr Nowicki, jestem skarbnikiem Towarzystwa Przyjaciół Mińska Mazowieckiego. Proszę Państwa, z okazji 600-lecia Mińska Mazowieckiego dzięki wspaniałym ludziom, sponsorom, mecenasom kultury pozyskaliśmy środki na wybicie monety grosza miasta Męsko. Tak wygląda krążek menniczy. Tak wygląda przenośna mennica. Awersik mamy w środeczku, a tutaj jest rewersik. Kładziemy. Młoteczek 3 kg. Każdy może przyjść sam. Jedno uderzenie. Monetka przecudnej urody. Awers, rewers. I dodatkowo, proszę Państwa, każda moneta ma certyfikat numerowany, gdzie wpisujemy imię, nazwisko osoby, która je wybiła. Pyk. Proszę bardzo, wpisujemy imię, nazwisko, informacje o sponsorach. Zapraszamy serdecznie. Towarzystwo Przyjaciół Mińska Mazowieckiego.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?